No cześć, z tej strony ripkiller i gramy w Unturned.
A ja mam 5 FPS-ów.
I nas rajdowali. Ja właśnie nie wiem, dlaczego właśnie mi się zrobiło 18.
A ja mam 5 FPS. 14. 10. 7. To jest po prostu reakcja, ta relacja na żywo, ile mam FPS-ów.
Można też i tak. Ale mnie boli lewe przedramię.
A dlaczego?
Nieważne. <laughs>
Aha, <laughs> okej.
Nie no. Boli, bo boli, bo lubię boleć.
O wiem, mam taki pomysł fajny, zrobię takie szybkie wyjście, patrz.
Widzę Ripkillera.
Zrobię tak. I co zrobię?
Ej, bo ja nie wiem, gdzie wy...
User in your channel timed out.
XD.
Kto wyszedł?
Ja nie wiem, gdzie wy macie bazę. Ten.
Nie powiem ci, bo jestem na odcinku.
No ja i tak nie wiem, gdzie mamy bazę, bo gdyż iż...
Gdyż już takie osoby nam zrajdowały bazę.
Ej, bo ten koleś, no bo zrajdowali bazę.
Co?
Nie no, właśnie mu powiedziałem, że się zrajdowali.
Ej, Mikson wbił.
Nie, nie mam craftingu drugiego.
Bo ja jestem obok was.
Proszę powiedz, że mam możliwość ulepszenia.
Ja
Ja mogę.
No to weź, to ja ci rzucę pieniądze, znaczy te.
mam trójkę, ja mam trójkę.
Też mam trójkę.
Rzucę ci rzeczy. I buduj ściany i w ogóle. I jeszcze to, patrz na to.
Cicho, a ci ludzie są obok was?
Uważaj. Patrz.
A okej.
Ej, oni są obok was gdzieś?
Dobra. Ja wszystko tutaj będę budował.
I tutaj jeszcze one way glass, weź to podnieś.
Ej, tutaj zrobić okno czy ścianę? Ej, okno czy ścianę robimy?
Tutaj okno bym zrobił. A tu mamy takie, patrz, tu mamy takie specjalne wyjście, nie?
Słyszycie?
Co?
Ej, słyszycie?
No.
Ktoś obok was jest? Takiej bazy, naszej bazy?
Nie, czekaj, mój niszcz ten.
Był tutaj.
Niszcz...
Boże, tak trochę się skradam, nie?
Jak to się nazywa? No niszcz naszą bazę i zabieraj ściany.
O.
Ale ja właśnie mam przy sobie teraz.
Aha.
Dobra, ja tu zrobiłem czarną szybę.
Ej, w sumie to ja mogę nawet pokazywać, teraz sobie mogę się patrzeć na mapę, bo najwyżej sobie wytnę w Camtasii.
No, możesz.
Dobra.
Ej, masz więcej metal.
Ale pięknie, że ten generator postawił.
Ej, macie, macie, macie.
Co mam? Więcej?
No. O.
Mam jeszcze metal scrapy.
O mój Boże, ile tego tu poprzynosiłeś.
I mam jeszcze to.
O, nice.
Ej, no, weźcie to,
Ej, ripkiller.
musimy to osłonić.
Ej, chcesz dalej tego?
Co?
Taki celownik jakby? Lasery.
No, ja mogę zawsze celownik brać. Tutaj są drzwi, tak patrzę i nie widzę.
To są te lasery takie.
Ej, tam masz skopa 16 jak coś w skrzynce tutaj.
Nie, nie bierz chyba szesnastki.
Ja chcę. Ja chcę scope'a.
Ale nie bierz go. Z szesnastki nie bierz, bo on jest strasznie drogi.
Bo ja ledwo co go ja tu.
Ej, bo nie mogę drzwi zamknąć.
Ja znalazłem.
Ej, zamknąłbyś drzwi, dobra.
Ale były zamknięte cały czas.
Ej, wal to jest ściana, nie?
Zalogowało mnie trochę.
Dobra.
O, już mamy obudowane dookoła, fajnie, fajnie.
To zabieraj te drewniane. To zabieraj
No właśnie, drewniane ściany całe rozwalę.
te drewniane być tam.
Ja rozwalam te. Rozwalam ściany.
Metalowe.
Wiem, właśnie zmieniam.
Rozwaliłem ścianę.
Ej, ogólnie mi się twój filmik fajnie wyszedł, powiem ci, ripkiller.
Ostatni? Fajnie, no właśnie.
No, łapkę też ci jedną dałem.
A czemu nie? A no tak w sumie, bo ty też jesteś sponsorem tych skinów, to nie musiałeś dawać trade URL-a.
No. A nie chcę skinów, ja tylko mam, myślę, że ja tylko mam, ja to nie... Ja to zacznę niedługo rozdawać. Kto strzelił?
Nie wiem.
Ripkiller. Bo to ich mało.
I już tylko Ripkiller wszystko robi.
Ciągle mi nie przyszedł hajs.
Dobra.
Mamy jakieś ammo do Avengera w ogóle?
Rip Killer już.
Tam na dole, dam ci militarny, chodź, trzymaj.
Ale w sumie to drewnianą podłogę możemy zostawić.
Trzymaj
Ej, dajcie mi różu ścianę, bo dajcie różu trochę.
A tu jest ammo. A nie, to nie do tego.
Chodź tu militarny, ej, Ripkiller, chodź tu.
Idę, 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 idę.
No i zebrał.
No oddawaj.
Mikson, oddaj mi to.
No.
To Avengera zgaduję.
Tak.
Dasz mi też.
Bo ja teraz strzelam Avengerem.
Bo ja mam dwa magazynki. No ja też strzelam, tylko potrzebuję
User joined your channel.
To masz problem.
magazynków.
Co tam, chłopaki?
Wyłącz modulator, bo nagrywam.
Dobrze. Dobra.
O, to jest mój karabin.
User left your channel.
No, mówię, że go zebrałem, człowieku. Ja.
Patrzcie, co ja mam.
Co masz? No, pokaż, co masz. No.
I błyszczy.
Pokaż co.
Ej, ale ej, to jest to wieżyczek, to jest wieżyczek, to kolorowe. On ma tyle do dwóch, tyle do wieżyczek, wiesz, o co chodzi.
A ja, no to dobra, a mamy ten? Mamy może gdzieś mój noktowizor?
No to jest to Marcela.
Gdzie jest mój noktowizor?
<laughs>
Ale czyli noktowizor też mi pewnie wziąłeś? Oddaj mi mój noktowizor.
Nie, noktowizora nie mam tego twojego.
Ja też nie mam.
Mam tylko tego GPS-a, mam taki nóż, jakieś magazynki mam. Echo, Avengera drugiego, Timberwolfa, Snajperę, jakieś tam apteczki, Metal Bara mam.
O, to tu nie ma. A czekajcie, bo ja generator, może odpalmy jakiś generator, co? Mamy jakieś paliwo, ja mam przy sobie. Odpalę ten generator, żeby nam się paliwo zbierało.
To mam jakieś w ogóle jakieś duże...
Ej, masz ścianę z żelaza? Bo tu mamy taką dziurę trochę, bym powiedział.
Właśnie nie mam. Muszę sobie wziąć. Kickstartera wezmę i zaraz ją zrobię. Poczekaj.
Dobra.
Kickstarter.
Nie wierzę, nie? Ale to jest epickie.
On nie strzela.
Nie dosięgnie tam, a tam jest pokazane, że tam jest 60 metrów.
Ale weź tego, nie, nawet tego nie waż się brać do broni. Nie bierz tego. Bo to do wieżyczek będziemy używać.
Czemu?
I odłóż to do skrzynki.
To robimy z tego wieżyczki, ale z tego wieżyczki się przydadzą.
Nie.
Do obrony.
Odłóż to. Wieżyczki będziemy robić.
Ja się schowałem.
Odkładaj. No odłóż to, no, idioto.
Co tam strzela, ludzie? Ale się skupił.
No ja do tego idioty strzelam, no.
O, dobra. Wyrzucił to. No i zabrał jeszcze. Fajny, fajny filmik się szykuje.
Kto wylał paliwo z generatora?
<clears throat> Na pewno nie ja.
Mikołaj, no!
Ja też nie.
No! Nawet mnie nie było, widziałeś.
A nieważne, nieważne.
Wychodziłeś.
Wszystko na Mikołaja.
Dobra, już nie masz tego Cybertufa, nie?
No bo on jest taki cygan.
Już nie masz tego Cybertufa, nie?
No,
No nie jest mój.
No to nie masz.
wyjaśnienie, bo on jest... Najlepsze wyjaśnienie, bo on jest taki cygan.
No taka prawda, co zrobić.
Powiedział Marcel. <laughs> Już nie masz Shadowstalkerów.
Odłóż te Shadowstalkery. Jeden jest mój.
Nie!
Odłóż.
Nie no.
User in your channel was banned from the server.
I tyle za zabieranie Shadowstalkerów.
Jej. Deb.
Sipy da.
Ej,
Wyślę to do administracji.
kto tu postawił te drzwi?
Ja.
Ale jak my tu mamy wchodzić?
To jest tylko do wychodzenia.
Będziemy robić ninja, kurde.
Nie no, bo to chodzi o to, że wiesz, nie chcesz się schodzić na dół i się schodzisz górą.
Trzeba...
Rozumiesz?
No. I to będzie dobry ten do snajpienia.
No. Bo ja jestem mądry. On widzi naszą bazę.
Kto?
No, ten koleś, widzisz, napisał. A.
No ale to Mixon napisał.
No.
Też Ripkiller, najgorszy też jaki jest.
No to możesz wejść na TS-a, bo dostałeś na 15 sekund.
Nie polecam tego gówna. I tak nie.
Ej, tylko tak się chcę powiedzieć, że ja wiesz, że ja edytuję filmy w Camtasii i mogę ci wyciszyć, jak coś będziesz mówił, nie?
Nie mam to.
Ej, bo ten typek pod naszą bazą jest.
Gdzie?
Typ pod naszą bazą.
Pokaż go. Dostałem! Cheater, cheater, cheater!
On cię zabił przez szybę?
Przez szybę dostałem.
Jest nagrane, jest nagrane.
Cheater. Przez szybę dostałem normalnie. Już wszystko nagrałeś?
Czekaj, nagrałem wszystko, wszystko jest nagrane.
No, to od razu do administracji idzie.
No od razu. Mixon, wiesz, że zaraz dostajesz banie, bo to jest cheater.
To jest derp, on mnie przy ścianę po prostu. Ja sobie stałem, a on mnie przy ścianę zestrzelił. No i dobra.
User joined your channel.
No.
Cheater, cheatuch, cheatuch.
Ja biorę Shadow Stalkera, nie?
Cheater.
Ja już mu idę strefę zrobić. Jak mu walnę... Ej, przenosimy bazę. On sobie idzie, ja go widzę, ja go widzę, ja go widzę.
No też go widziałem, jak se szedł. Idę do niego Shadow Stalkerem, chodźmy.
On mnie atakuje! A! Nie, ja go widzę, ja za nim idę. Ja wiem... Poznam jego bazę.
<coughs> Nie poznasz, bo umrze.
Ja go śledzę.
Nic ci to nie da, bo go idę zabić z Shadow Stalkera.
No ja też go idę zabić.
Gdzie on polazł?
No i ja go... Pokażę ci, chodź za mną. Tu prosto idzie.
Widzę.
To jest jego baza nam na górze.
Chyba.
Czekam, aż wyjdzie. Skampę się przed jego drzwiami i czekam, aż wyjdzie. Dostanie bania od razu.
Idę mu nawalać w ściany. Bawi... Ej, to jest jego baza, wiem już czy ja.
To jest ta z wieżyczkami, więc uważajcie, bo mógł sobie postawić nowe. Bo on pisał, że czemu wieżyczka zmieniła kolor. Nie podchodź, nie podchodź, nie podchodź. Mikołaj, nie podchodź, bo zginiesz.
Nie ma, wiesz, jak ja chodzę, nie ma.
No pisał, że czemu wieżyczka kolor zmieniła, no.
A nie ma żadnych wieżyczek, ty głupi jesteś.
Zobaczysz, zaraz będzie pip, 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 bum.
Ej, wychodź, ej, wychodź, no wychodź, no.
Nie, nie ma tych wieżyczek, to są te, co zniszczyłem.
No otwieraj te... No dawaj, wychodź, no wychodź, no.
Ty jesteś głupi, że mówię, że my tu jesteśmy, ja się chciałem przed jego drzwiami skampić.
No otwieraj te... Ale no dawaj, wychodź.
Cicho.
Ja tu tylko jestem. Stop się za drzewem i strzelaj.
Chociaż no, jest tam wieżyczka, bo widzę na czerwono się świeci.
Ja mam być skampiony. Mówiłem.
Zabił mnie.
Gdzie?
Super. Tam moje eko jest wszystko.
Bierz jego rzeczy.
Gdzie?
Nawet nie wiem, gdzie jesteście.
Wyrwał ode mnie. Wyrwał.
Jestem w Takomie.
Gdzie jesteś?
Super.
Gdzie ty leżysz? Gdzie ty leżysz?
No tutaj, gdzie ja stoję!
A dobra.
To moje itemy bierzecie?
No chcę je wziąć, tylko ten typek do mnie strzela.
Zbieraj, uciekamy, uciekamy.
Bierzcie tam najcenniejsze, tam eko jest, ten au.
No chodź tu do mnie, bo nie mogę jej zebrać, no chodź!
Wiem, lecę, biegnę.
Airdrop, airdrop.
Wiem, widzę. Ciekamy.
Ja nie mam eko jak coś. Dobra, ja uciekam, ja uciekam, uciekamy.
Lecę pod zrzut lecę.
Strzela, strzela! Uciekamy, dawaj szybciej.
Ja mam auga. Ja mam eko i auga.
Leżę, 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 leżę!
Dobra, nie ma jeść przy sobie.
Leżę. On tu... Uciekaj do bazy.
Kiedy on tą paczkę zrzuci, Boże.
No już rzucił dawno, debilu.
Nie.
No nie w ogóle.
Ja idę.
Ale ona jest tak daleko, że nawet mi się nie chce po nią biec chyba, nie? Chociaż nie, ona jest tutaj.
Rzucił jej.
A ten Dart po nią zaraz pójdzie.
Zrzucił, tylko ty masz włączone chmury, a ja nie mam. Ja już jestem tak blisko niej. Wezmę ją. Oła!
No to dobrze biegłem, no. Ty zbubie Freglesie.
Co ja? No przecież powiedziałem ci, że tu jest paczka, no o co ci chodzi?
Nie, bo lazłem dobrze. Mnie ten, zmyliłeś. Tak, lazłem dobrze, bo po drugiej stronie jest Seattle. Ja jestem w Tacomie.
Ty no gdzie ta paczka? Przecież mi przed nosem spadła i jej nie ma.
Pewnie ten Dart 69 sobie ją zcheatował i zrespił sobie w domu.
O, mam, dobra. No szybko,
A ja go
Ej, to macie tam jakieś moje życie?
sprint.
Moje, Boże, moje rzeczy.
Mam, ja mam. Eko! Ja człowieku nie mam miejsca, żeby wziąć. Ja wyrzucam Shadow Stalkera, bo to jest tak shit.
Ale jest lepsze od Eko.
Nie.
Eko masz tylko więcej amunicji.
Dobra, zbieraj to i uciekaj do bazy.
Amunicja do tego, mam amunicję. A, mam ammo do tego, do tego, no jak on się nazywa?
Ja nie wiem.
Hell's Fury.
A jak coś, to od razu ten filmik w administracji puść.
No tak.
No bo ja sobie stałem, a on typek mnie strzelił po prostu przez szybę.
<clears throat> No.
Ja jedę po twoje itemy, bo on ich nie zabierze. Bo on jest taki chamski, że on nie zabiera, tylko on będzie zabierał do tego, do końca, aż przestanie przychodzić.
No bo on ma za dobre itemy już, nie? Tam jest mój auki, takie sprawy.
Auga zabrał ten.
Napiszcie mu, a kto nam potratę wbijał, napisz mu tak.
I sru do wody. Nie! O, przychyliłem się, że nie trafię do wody, nie? O Boże.
Aby się śmiał wtedy.
Ripkiller, już płynę.
Ej, ta... Ale jestem głupi. Okrążyłem całą paczkę, żeby znaleźć dom, a nasz dom był obok niej.
Tak.
Ale rak.
Jezu, bo Ripkiller strzelał.
No i co z tego? Mam twoje rzeczy.
Ale nie wszystkie. Tam jest ten.
Wszystko, no tak.
Zakłócały mój spokój.
Ja mu spokój zakłócę. O, jak ja włączę swoje cheaty, to mu spokój zakłócę.
O, wszedł nowy update, że odwracają się itemki, jak do skrzynki wrzucasz, to mi się podoba.
Ogólnie możesz sobie R i obracać.
Teraz ja was zrajduję, a on chce nas zrajdować.
Idę jeszcze po tamte.
Teraz on chce nas zrajdować. Dobra, zbierajcie itemy i spadamy stamtąd, niech sobie rajduje.
Nie, to nie ma sensu, żebyśmy się teraz ten od nowa budowali gdzieś.
Kurde, może by tak ktoś przyszedł tutaj, bo tu leżą twoje rzeczy.
No ja idę jak tylko się da, nie?
Ja nie mogę, bo ja nie wiem gdzie.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Jak tylko potrafię.
Ja się zgubiłem.
Aha. Ty jesteś obok Seattle, stary.
To jest obok Seattle.
No. A kto może być? Jak ty nie jesteś tam?
Czarny.
To ty?
Leży mi jakiś Avenger, Dressing, Sabertooth Magazine. <clears throat> Nie, to nie ja. Wcale nie otwieram drzwi.
Zamknąłeś te drzwi?
Dobra, masz moje rzeczy?
Zamknąłeś. Mam odłożyłem wszystko do skrzynek.
Perfekt.
Jeszcze tu masz swojego Alispaka.
O po co?
Nie to zrobiłem, co chciałem. Trzymaj to, to jest twoje.
No, Spec Ops, wszystko było moje.
No, reszty nie ma.
A jakby tego Darta 69
A
A jeszcze to jest twoje,
nie było,
Alice Pack?
czekaj. Jeszcze to jest twoje.
Nie ma właśnie.
Alice Pack.
Straciliśmy.
Nie ma nic, bo on umarł, miałem te rzeczy, wiesz? A echo masz w skrzynkach.
Właśnie widzę Echo tutaj, są Echo. Różne rzeczy dopiero. A nie ma mojego Heartbreakera ulepszonego.
Aha. Timberwolfa miał ktoś przy sobie. I mu daliśmy.
No ja miałem. Ej, wiesz co, daj mi tutaj łóżko jakieś. Weź ten, daj mi łóżko.
No nie mam łóżka, no skąd mam mieć łóżko?
Jakieś. Bo ja bym... <clears throat> Kit military. <clears throat> Coś. Bo ja bym sobie wziął, zaklejmował tutaj. I poszedłbym potem te itemy.
Kit. Trzymaj.
Czekaj, że możesz mi dać te kit military.
Chodź, dam ci też Alice Paka i w ogóle.
No okej.
On nas zgajduje dzisiaj, zobaczycie.
Wiem.
Tylko on wyczeka moment. Ja bym... A wiecie co? Jak będziemy wychodzić z...
Czy coś jeszcze to? I tyle.
Wiecie co? Jak będziemy wychodzić z dupy, to te
I Avenger.
Nie dam ci Avengera.
nasze najlepsze rzeczy, co wiecie.
O, ty śmieciu. Reglesie, Belzebubie. Wiesz co, trochę źle dałeś to łóżko.
Dobra, w tym momencie zakończę odcinek, bo nie chcę mi się dalej nagrywać XD. No. To cześć, zachęcam do zostawienia komentarzy, lajkowania i subskrypcji.